Dzień dobry, jestem Agnieszka ze sklepu dluta kropka p l i w tym filmie pokażę Wam, jak w prawidłowy sposób naostrzyć nóż struga płaszczyznowego i jak go poprawnie zamontować. Nawet najlepsze narzędzia wymagają ostrzenia i paradoksalnie im częściej to robimy, tym mniej czasu na to poświęcimy, ponieważ tępe ostrza wymagają długotrwałej regeneracji, natomiast narzędzia, które zaledwie w niewielkim stopniu uległy stępieniu, możemy bardzo szybko przywrócić do pierwotnej ostrości. W każdym warsztacie stolarskim narzędzi, które należy ostrzyć, jest całkiem sporo. W każdym oczywiście warsztacie, w którym wykorzystywane są narzędzia ręczne. Dlatego warto przygotować sobie stanowisko do ostrzenia. Takie stanowisko powinno składać się najlepiej z jakiejś antypoślizgowej podkładki. Tu akurat posługuję się taką podkładką wykonaną ze sklejki, ale może być to jakaś nawet gumowa podkładka, która zabezpieczy nasze kamienie przed przesuwaniem się. Musimy mieć dwa kamienie, najlepiej o granulacji tysiąc i sześć lub osiem tysięcy. My polecamy kamienie japońskie, kamienie wodne, sztuczne, które są bardzo łatwe w użyciu. W tym przypadku ja wybrałam kamienie shapton, ponieważ w moim warsztacie nie mam do-, dostępu do bieżącej wody i kamienie te w bardzo łatwy sposób e, możemy wykorzystywać, używając tylko wody ze spryskiwacza. Nie pozostawiają też bałaganu na miejscu pracy. Oprócz tego wykorzystuję prowadnik, który również w tym przypadku jest niezbędny do precyzyjnego ostrzenia. Jest to prowadnik firmy Veritas. Teraz zaprezentuję jeden z wielu sposobów ostrzenia, bo jest ich bardzo wiele. Ten sposób, który pokażę, wykorzystuje patent z linijką. Należy tutaj zaznaczyć, że dotyczy to noży, które wymagają jedynie przeostrzenia, a nie regeneracji czy gruntownej zmiany fazy. W pierwszej kolejności spryskujemy kamienie wodą. Następnie polerujemy tylną stronę noża na kamieniu drobnoziarnistym. W związku z tym, że nie ma konieczności polerowania całej powierzchni, wykorzystujemy cienką linijkę, którą układamy przy bocznej krawędzi kamienia. Następnie, przyciskając nóż od góry, wykonujemy około dziesięciu pociągnięć. Kolejny krok to montaż noża w prowadniku. My używamy prowadnika firmy Veritas, jednak można wykorzystać do tego dowolny przyrząd tego typu. Noże zaostrzone są fabrycznie pod kątem dwudziestu pięciu stopni, my wykonamy tylko mikrofazę pod kątem trzydziestu stopni, co jest wystarczające, aby osiągnąć satysfakcjonującą nas ostrość.
Prowadnik z zamontowanym nożem przesuwamy po kamieniu o granulacji tysiąc. Już nawet po pięciu przeciągnięciach powinniśmy poczuć na tylnej stronie noża tworzący się zadzior. To znak, że możemy przejść na kamień drobnoziarnisty. Pamiętajmy o wytarciu zarówno ostrza, jak i rolki prowadnika. Proces ostrzenia powtarzamy na kamieniu o drobnej granulacji. Wyjmujemy nóż z prowadnika i na końcu ponownie polerujemy tylną stronę noża na drobnoziarnistym kamieniu, wykorzystując trik z linijką. Pozwoli nam to usunąć zadzior, a jednocześnie utworzy kontrfazę. Na samym końcu ponownie wycieramy ostrze. Warto także pamiętać o tym, aby przetrzeć je ściereczką nasączoną na przykład olejem kameliowym, gdyż ostrze miało kontakt z wodą, a olej zabezpieczy je przed korozją. Nóż mamy naostrzony, teraz zamontujemy go w strugu. Rozpoczynamy od spasowania noża z odchylakiem. Nóż powinien nieznacznie być wysunięty, około milimetra, półtora poza odchylak. Następnie montujemy go w strugu i przyciskamy klapą. Teraz należy sprawdzić, czy nasz nóż jest jednakowo wysunięty z obu stron. Do tego wykorzystamy deseczkę, którą w tym przypadku zamontuję w stole. I sprawdzamy, czy wiór po obu stronach jest jednakowy. No tutaj wyraźnie widać, że po tej stronie zbiera nam gruby wiór, z tej strony nie. No rzeczywiście dźwignia jest nieznacznie przechylona. Nie interesuje nas na razie grubość tego wióra. Bardziej chodzi o to, czy ten wiór z obu stron jest tej samej grubości. Teraz widać, że wióry są zbliżonej grubości. Możemy tym samym zająć się głębokością skrawania i lekko na przykład cofnąć w tym wypadku nóż. Wióry są coraz cieńsze. Regulacja została zakończona. Mam nadzieję, że przekonałam Was, że ostrzenie wcale nie jest trudne i nie musi zabierać dużo czasu. Pamiętajcie, trening czyni mistrza.
Nawiązując jeszcze do naszego stanowiska pracy, stanowiska do ostrzenia, pamiętajcie, że warto zainwestować w dobre kamienie, bo dobre kamienie to dobre efekty ostrzenia. A dobre kamienie wymagają też odpowiedniej regeneracji, dlatego warto zaopatrzyć się w najlepiej płytkę do regeneracji kamieni. Jeżeli mamy dobre kamienie, najlepiej wybrać równie dobrą płytkę. Ja do moich kamieni shapton wybrałam płytkę firmy D M T. I chciałam jeszcze na koniec przypomnieć, że z serii filmów o strugach powstały jeszcze dwa inne, w których mówię o najbardziej podstawowych modelach, a także o producentach strugów. Do zobaczenia w kolejnych filmach.